Hej, hej, smacznej kawusi, miłego dzionka. Witam serdecznie. Zbudowałem to. Działa. Uwaga. Posterunek Gibraltar. Jej, nie pomyliłem się. Ale to jest mega trudne słowo. Eee, I co mogę o tym powiedzieć? Wiecie co? Może części w tym pudełku nie było zbyt wiele, ale naprawdę świetnie to wygląda. Mamy wielki pojazd kosmiczny, rakietę na cudownej wyrzutni do rakiet. Dodatkowo jak macie ten malutki tutaj stateczek, to go można sobie jeszcze tutaj doczepić. A? Przy okazji niszcząc Mercy, ale nie, Mercy jest niezniszczalna. Ona wstanie. Możemy sobie odpiąć farę na chwilę. E, I cały stateczek wysłać w kosmos. I jakby tego było mało, to jeszcze ten stateczek możemy rozłożyć na dwa mniejsze stateczki, więc podoba mi się modułowość, która jest nawiązaniem do klasycznych zestawów Space. Do tego dużo minifigurek, no Winston, Reaper, Mercy, Pharah, ogólnie wow, to jest niesamowity zestaw dla fanów Overwatcha. Także polecam. Da się to wyhaczyć jeszcze w miarę tanio. I co? Kupujcie, budujcie, będziecie zadowoleni. Trzymajcie się ciepło. Cześć!